Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem i pora już późna. Każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: nie mamy tu nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie, następnie wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom. Uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a z tego, co pozostało, zebrano dwanaście pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Często w naszym życiu się zdarza, że obserwując tych, którzy są obok nas, być może również w naszych rodzinach, podsumowujemy ich działania, ich wystąpienia, słowa, czyny takim krótkim stwierdzeniem: oni sami nie wiedzą, czego chcą. Raz cały wysiłek kierują ku osiągnięciu tego. Za chwilę co innego ich pociąga. Jeszcze w innym momencie dostrzegają coś, co wydaje im się najważniejsze i angażują się w osiągnięcie właśnie tego ostatniego celu. Chaos, niekonsekwencja, można by po- powiedzieć zagubienie. Sami nie wiedzą, czego chcą. Tak mówimy. Ale czy owego sformułowania nie można by skierować również do siebie samego?
Czy nie powinniśmy dzisiaj spytać, czy wiemy, czego chcemy? Czy określiliśmy jasno, co jest najważniejsze, co liczy się najbardziej, czego należy chcieć? To bardzo ważna kwestia. Można powiedzieć, że ona określa w sposób zasadniczy kierunek naszych działań, naszych poszukiwań, naszych tęsknot, naszych wysiłków. Czy wiemy, czego chcemy? Niełatwo odpowiedzieć na to pytanie, bo tak wiele rzeczy nas pociąga, tak wiele chcielibyśmy osiągnąć, tak wiele jest dóbr, które wydają nam się najważniejsze. I dzisiaj liturgia Słowa zachęca nas do przypomnienia sobie, co liczy się najbardziej, na co powinniśmy zwrócić uwagę, gdzie należy szukać owego rdzenia, które realizuje nasze jestestwo. Kilka lat temu czytałem wspomnienia osób, które zostały wywiezione w czterdziestym roku na Syberię. Był to zbiór rozmaitych historii i oczywiście najczęściej powtarzał się ten motyw: niespodziewane zatrzymanie, kilka godzin lub nawet minut na spakowanie się, zapakowanie do długiego składu bydlęcych wagonów, wywózka, a potem ciężka praca, praca w kopalniach, praca w tajdze, praca na polu. Historie, można by powiedzieć, standardowe: cierpienie, głód, samotność i w wielu momentach beznadzieja. Ale w tych relacjach była jedna historia wyjątkowa, szczególna. Została aresztowana rodzina mieszkająca niedaleko Pińska. Rodzice, ojciec, matka i mała córka Anna. Wywieziono ich daleko nad Kołymę. Ciężka praca w lesie sprawiła, że bardzo szybko zmarła matka, zmarł ojciec. Ciężka praca, głód. I wówczas władze obozowe, władze gułagu zdecydowały, że ta mała dziewczynka zostanie oddana do domu dziecka. Oczywiście ona też doświadczała owego głodu, owego zimna, które było udziałem wszystkich zesłańców. Oddano ją do domu dziecka i trudno powiedzieć, jakimi motywami się kierowano, ale oddano ją do domu dziecka specjalnego. Tam próbowano wychować z owych dzieci przyszłych komunistów.
Chciano, aby wstąpiły najpierw do pionierów, potem do komsomołu, a potem, żeby zostali komunistami gorliwymi z przekonania. Zapewniono im doskonałe warunki, jak na warunki sowieckie. Nie brakowało im jedzenia, czyste pomieszczenia, dobre traktowanie, możliwość nauki i poddano ich przede wszystkim indoktrynacji. Patrzcie, jak może być w sowieckim państwie dobrze. Jeszcze nie osiągnęliśmy komunizmu, ale już teraz macie wszystko. A kiedy komunizm zwycięży, będziecie szczęśliwi. To będzie raj na ziemi. Słysząc to, Anna nie poddawała się owemu zaleceniu bycia radosną, pogodną. Jak wspomina, bardzo szybko zwróciła na siebie uwagę wychowawców, opiekunów, że była markotna, że była smutna, że nie wyrażała swojego entuzjazmu. I poddano ją wielokrotnym rozmowom. Chciano ją wybadać, co jest powodem owego niezadowolenia. I cały czas jej powtarzano: patrz, jak masz dobrze. Jeszcze niedawno byłaś głodna, ciężko pracowałaś w chłodzie, mieszkałaś w brudnej izbie, a teraz wszystko masz. Dlaczego jesteś niezadowolona? Dlaczego się nie cieszysz? Dlaczego nie ma w tobie owego entuzjazmu, który widać u innych dzieci? I owa pani Anna, bo to już pisała wspomnienia po latach, zwierzyła się. Oni nie rozumieli jednego. Oni zabrali mi rodziców. Zabrali mi miłość rodziców. I tego mi brakowało. I tego nikt mi nie mógł dać. Zabrali mi miłość moich rodziców. Jak ja mogę szanować tych, którzy odebrali mi to, co najcenniejsze? Odebrali mi miłość moich rodziców. Drodzy bracia i siostry, my tak często słyszymy owe słowa, że jesteśmy stworzeni przez Boga na Jego obraz i podobieństwo. To bardzo ważne stwierdzenie. Ono jest dla nas źródłem ogromnej satysfakcji, źródłem ogromnej nadziei. Przecież my jesteśmy, jakby można powiedzieć, cząstką samego Boga. Zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo.
Ale jak powiedział pięknie to Hildegard, w owym pochodzeniu człowieka zawiera się nie tylko radość, satysfakcja i nadzieja. W owym sformułowaniu, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, zawiera się pewna skaza, pewien, cierp- pewien trud i cierpienie. Bo cóż to oznacza? My nie potrafimy do końca tego określić, jaka jest nasza relacja z Panem Bogiem. My nie potrafimy wejść w ową rzeczywistość, którą często określa się jako preegzystencja. Ale my doskonale wiemy, że naszym Ojcem jest ten, który jest nieskończony, który jest ponad wszystkim, który ma w sobie całą pełnię. I coś z owego majestatu, pełni, doskonałości zawiera się w nas. I coś więcej. My od owej pełni zostaliśmy oderwani. My przez swoje istnienie uzyskaliśmy nową formę istnienia, ale zarazem zostaliśmy oddzieleni od tego, który jest źródłem, który jest początkiem, który jest dawcą życia. I niesiemy w sobie ów ból i skazę. Niesiemy w sobie ową tęsknotę, która choć często nieuświadomiona, tak bardzo kształtuje nasze życie. Pięknie wyraził tę prawdę święty Augustyn. Te słowa: stworzyłeś nas, Boże, dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie, są jakąś szczególną prawidłowością ludzkiego losu. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie. Bo człowiek jest jakoś, oczywiście w sposób charakterystyczny, związany z pełnią, związany z doskonałością, związany jest z miłością, która nie ma granic, ale zarazem jest poddany owej rzeczywistości ograniczonej, cząstkowej, niepełnej rzeczywistości ziemskiej. I niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie na nowo w owym źródle miłości. Można otrzymać wiele. Można otrzymać ogromne dobra materialne. Można otrzymać tytuły i stanowiska. Można otrzymać zaszczyty i wyróżnienia. Ale mimo wszystko człowiek będzie czuł niedosyt. Zawsze i wszędzie. Bo taka jest jego konstrukcja wynikająca z owego podobieństwa do Boga.
Taka jest konstrukcja człowieka wynikająca z faktu, że Pan wszelkiego stworzenia, pełnia miłości, jest Ojcem człowieka. I ta prawda musi porządkować nasze wysiłki. My, angażując się w rozmaite zabiegi, podejmując trudy i działania, chcąc osiągnąć takie lub inne cele, musimy pamiętać o tym, że wśród owych realizacji może zabraknąć tego, co najważniejsze. Z jednej strony te nasze wysiłki nie dadzą do końca efektu, na który tak bardzo liczymy, a z drugiej strony, co najbardziej dramatyczne, mogą nas oddalić od tego, który jest dawcą ludzkiego istnienia. W dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy o rozmnożeniu chleba przez Chrystusa. Oczywiście teologowie powiedzą, że samo to wydarzenie jest piękne, majestatyczne, bardzo charakterystyczne, ale ono jeszcze coś więcej ukrywa. Ukazuje nam tajemnicę Eucharystii. Zapowiada, że Bóg stanie się pokarmem dla człowieka, ale przede wszystkim owa scena rozmnożenia chleba mówi nam o trosce Boga o człowieka, o związku Boga z człowiekiem i o bliskości Boga z człowiekiem. I warto, abyśmy słuchając o owym wydarzeniu przypominali sobie, gdzie jest sens ludzkich poszukiwań, gdzie jest sens ludzkich wysiłków, abyśmy zdali sobie sprawę, że trzeba nam chcieć czegoś szczególnego, abyśmy wiedzieli, czego należy szukać i czemu się nieustannie oddawać. Amen.